Czy obrażam kluby w fajny sposób, nie wiem.
Ja myślę, że nie. My nie obrażamy tu klubów. Ja wyjaśnię, no Laga Bonito to nie brzmi jak poważna nazwa, tak? A ja już kilka razy dostałem te zarzuty, że my to się robimy jakimś pudelkiem, coś ten deseń, więcej śmiechów, chichów, aniżeli poważnej, merytorycznej oceny, ale ludzie kochani, ja tylko powtórzę, Laga Bonito, sama nazwa jest satyrą i ten program w zamyśle miał być jeszcze większą satyrą niż tak naprawdę jest.
No właśnie.
Ja i tak uważam, że my ten program prowadzimy dość fajnie, co doceniają nasi widzowie, doceniają również i okręgowe związki piłki nożnej, które zarówno podejmują z nami współpracę, pojawiają się ich przedstawiciele tutaj w tych programach i naprawdę przeróżne osoby, nie tylko ze środowiska piłki nożnej, chwalą po prostu tą inicjatywę.